Właśnie zakończyliśmy nasze rekolekcje. My jesteśmy z grupy młodzieżowej z Gwiazdy Południa i chciałybyśmy opowiedzieć trochę o rekolekcjach.
Tak. Początkowe dni, katechezy w tych dniach wykładała nam wspólnota Agaliasis. Uczestniczyliśmy razem tutaj wspólnie z Przymierzem w tych wspólnotach. Były one bardzo konfrontujące nasze gdzieś tam myślenie, nasze poglądy, bardzo mocno podkreślające to, żebyśmy zawsze stawiali na Słowie Bożym, też takie nasze decyzje życiowe podejmowali w jego, w jego świetle i na jego fundamencie budowali. Potem przyjechał do nas gość. Jaki to był gość?
Ksiądz Wiktor z Krakowa.
Mhm.
I głosił nam kazania już do końca. I generalnie mówił nam o Trójcy Świętej, o ich relacji miłości, że jest tam też miejsce dla nas.
Był to też na pewno czas budowania relacji między nami i jakby tworzenia nowych relacji, ale też jakby zawiązywania mocniej tych, które już mamy.
Mhm.
Jest to taki no, bardzo ważny element we wspólnocie i w ogóle. No, więc tak, więc fajnie, bo jednak zawsze na wyjeździe to jest tak zupełnie inaczej niż na pierwszych sobotach albo na grupach dzielenia. I myślę, że to jest takie bardzo przydatne i że to będzie później owocne przez ten rok, że będzie nam dodawało sił. No i też rekolekcje to jest taki czas ponownego jakby zbierania i w ogóle, że rekolekcje. Więc no, jestem przekonana, że każdy teraz wziął jakby coś dla siebie nowego do swojego życia i wychodzi taki umocniony z nowymi siłami. I że teraz wyjeżdżamy tutaj stąd, ale, ale to właśnie nie koniec, tylko to będzie taki początek.
To jest początek, tak.
Tak.
Dopiero początek naszej drogi i, i ja wiem, że te rekolekcje zaowocują, zaowocują w naszym życiu i że to się zaczyna.
Tak. Więc chwała Panu.
Chwała Panu.
Chwała Panu za żony!